Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na taki krótki poradnikowy odcinek o tym, jak zagrać All-Star Weekend, All-Star Game i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie konkursy, które są w NBA 2K15 dostępne, bo niestety nie jest to wcale oczywiste, ani nawet proste. Zaczniemy od najłatwiejszej rzeczy, czyli od zagrania All-Star Game. Wybieramy sobie Quick Game, wybieramy sobie wschód, wybieramy sobie zachód i gramy. Dlaczego to jest lepsza opcja niż granie All-Star Game w sezonie? Ponieważ mamy tutaj składy takie, jakie zagrają w tegorocznym meczu gwiazd, a nie te wymyślone czy zasymulowane w sezonie. Także zobaczcie, wszystko już jest gotowe, jest parkiet, są stroje. Umówmy się, średnie, chyba nawet wolę rękawki z zeszłego roku z All-Star Game, chociaż przychodzi mi powiedzieć to z wielkim, wielkim trudem, bo rękawki są do bani. Ok, mamy All-Star Game, teraz konkursy, Slam Dunk Contest i trójki. Odpalamy My League, ustawiamy sobie długość sezonu jak najkrótszy, 14 meczów, wtedy szybciej będziemy symulować i dwie opcje. CPU Trade Offers Off i Lineup Management na auto. Nic nam nie będzie przeszkadzać wtedy przy symulowaniu. Ok, odpalamy taki sezon. Wybieramy sobie dowolną drużynę, jaką tylko chcecie, to nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Ja wybrałem sobie akurat na potrzeby tego filmu Magic. Wchodzimy w kalendarz, szukamy All-Star Weekendu w kalendarzu. O, i już się pojawił. Symulujemy dzień przed, Rising Star, Sim Through Date. Czekam, aż to się wszystko zasymuluje. Gdy mamy sezon ustawiony na 82 mecze, trwa to oczywiście o wiele dłużej, a tak parę chwil i już będziemy mogli grać. Możemy sobie tutaj nawet zagrać Rising Star Challenge, aczkolwiek nie będą to te składy, które są w tym roku i nie będzie to ta formuła, a po prostu tak po staremu, także nie jest to jakaś super, hiper fajna opcja. Do tego te składy jednak będą wybrane poprzez ten przesymulowany sezon, a nie te składy, jakie są obecnie. Podobnie ma to się z konkursami trzypunktowymi i konkursami wsadów. Nie mamy możliwości wyboru, jakimi zawodnikami gramy. Oni są plus minus losowo dobierani. I proszę bardzo, klikamy. Już wybieramy, jakim zawodnikiem chcemy sterować. Możemy oczywiście sterować wszystkimi. Konkurs trzypunktowy, taki oto skład był w tym przysymulowanym sezonie. Przy kolejnych symulacjach to wygląda czasem różnie. Podobnie sprawa się ma z konkursem wsadów. Tutaj też mamy zawodników wybranych na podstawie tego przesymulowanego sezonu. Tak samo możemy wybrać, kim kierujemy. I tyle. I możemy się dobrze bawić. Tego Wam życzę. Widzimy się, mam nadzieję, w innych filmach na moim kanale. Także dzięki za obejrzenie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się. Cześć!